Pan tutaj pyta, co to jest. Proszę pana, to są kutasy. Można sobie kupić kutasa za 49,99 lub piątą klepkę można kupić sobie za też 49,99 lub głodne kawałki za 0,99. Może pan sobie kupić.
O, piękne, piękne kutasiki.
Można obejrzeć, można pomacać nawet. Ale towar macany uważa się za sprzedany.
No tak, zgadza się.
Można kupić też czapkę z kutasem. Wszystko jest dla ludzi, można sobie wszystko...
A to ta jest nawet z dwoma.
Z dwoma, tak, z dwoma kutasami, tak. Ale w cenie jednego kutasa.
Ta nie jest droższa z dwoma?
Jest w cenie jednego kutasa, mimo wszystko. Zapraszam do sprzedaży. Kutasy, piąte klepki, głodne kawałki do sprzedaży. 49,99, zapraszam. Proszę Państwa, już mój kącik handlowy jest prawie, prawie gotowy. Sunia pilnuje interesu, żeby tutaj nikt ze złymi intencjami nam tutaj nie przeszkadzał. Kiciunia jest o tutaj, widzą Państwo chyba Kiciunię teraz, tak. Więc handlujemy. Proszę Państwa, kutasy, piąte klepki. 49,99. Głodne kawałki 0,99. Ze zniżką jednego grosza. Z promocją. Zapraszamy, zapraszamy wszystkich chętnych. Słucham?
Czemu to jakieś kutasy?
No kutasy, no widzi pan, brzydkie te kutasy, co niech pan zobaczy. Pan mówi, że brzydkie rzeczy. Bardzo ładne kutasy, niech pan popatrzy. Można pomacać. Można pomacać, towar macany uważa się za sprzedany.
To jest bardzo...
O, co to za nabytek do sprzedania ten na ramieniu?
Nie, ten na ramieniu nie, natomiast tutaj kutasy może pan sobie kupić. Kutasy i piątą klepkę, niech pan popatrzy, o tam jest piąta.
A to już kolego handlowałeś w zeszły poniedziałek, już my zrobili tak.
No bo ja zawsze, ja handluję to już tym od wielu lat. To tylko sąd nie wie i sąd się obraził na mnie. Panowie, zapraszam do sprzedaży. Dzisiaj jest promocja 1 grosz.
Sąd się obraził o staropolską nazwę.
No sąd mnie wyrzucił z sądu, bo powiedział, że mam się zachować poważnie. No a ja poważnie mówiłem, jakie poważne interesy robię.
No właśnie, a sąd tego nie uznał prawa.
A sąd nie chciał tego uznać. Proszę Państwa, kutasy 49,99. Głodne kawałki 0,99. Piąte klepki za 49,98 chyba. Nie wiem, czy tam napisałem nawet. Sunia, proszę tutaj nic nie gryźć. Sunia tak gryzie z głodu. Panowie, zapraszam do sprzedaży.
No już, nagrywam.
Włączony, tak? Proszę Państwa, w tej chwili widzą Państwo mnie dokładnie, jak ja tutaj sprzedaję te głodne kawałki, kutasy i piąte klepki. Sunia pilnuje interesu, podgryza, o tutaj, Sunia, no zostaw. Sunia głodny kawałek po prostu strąciła o niemagistrze wyrzuconym z sądu. Proszę Państwa, zapraszam, głodne kawałki, piąte klepki, kutasy, wszystko w cenach promocyjnych. No może pan wyłączyć, bo jak ja mówię, to nie handluję i to wtedy nie ma interesu. Niech pan wyłączy.
Wyłączyć?
Nacisnąć trzeba.
Proszę Państwa, no handluję, handluję, ale jeszcze dzisiaj nic nie sprzedałem. Niektórzy towar oglądają, ale z daleka nawet nie macają, bo ja uprzedzam ludzi, że towar macany uważa się za sprzedany. Sunia pilnuje, no jesteśmy na stanowisku, ale niestety, jak Państwo widzą, ta zła opinia, którą wyrobił mi sąd rejonowy w Staszowie, uważając, że można się na mnie obrazić, no klienci się na mnie też obrazili. Proszę Panią, można kupić sobie tutaj piąte klepki kutasy i głodne kawałki po 0,99. To może pan sobie kupić kutasa, piątą klepkę, głodne kawałki lub nawet butelkę czystej głupoty staszowskiej, urzędowej. Zapraszam, zapraszam. Wszystko jest w promocji, jest 1 grosz taniej albo nawet 2 grosze taniej niż normalnie. Ile mam zapakować, proszę pana? Ile potrzeba? O, tu ma pan cennik. Piesek nie jest na sprzedaż. Kotek też nie. Jest czapka z dwoma kutasami również. No pan ogląda, ale no niestety, no widzą państwo, zła opinia wytrąciła mnie z rynku, załamała sprzedaż. Sprzedaż zupełnie stanęła, sprzedaż kutasów zupełnie stanęła. Sunia, proszę państwa, jest wyjątkowo grzeczna, bo jest wyjątkowo głodna. Wie, że jak pan nic nie sprzeda, to nie będzie co do miski włożyć. Proszę panią, głodne kawałki kutasy w sprzedaży. I piąte klepki. No i widzą państwo. Piąte klepki kutasy w sprzedaży można sobie kupić. Wyjątkowa okazja, ze zniżką. O, widzi pan, niech pan popatrzy. Towar można nawet pomacać. Towar macany uważa się za sprzedany. Sunia z głodu przeszła na dietę warzywno-drewnianą. Zjada jakieś gałązki. To jest biedny piesio. Głodne kawałki i kutasy w sprzedaży. Zapraszamy. Zapraszamy do handelku. Państwo widzą, asortyment wzbogaciłem o czystą głupotę urzędową staszowską. Staszowską czystą głupotę urzędową. O, tu widzą Państwo, w tej butelce mieści się pokaźna porcja tej głupoty. Tą głupotę wycisnąłem z różnych urzędowych pism, które dostałem tutaj w Staszowie od różnych urzędów, zwłaszcza Urzędu Miasta i Gminy w Staszowie. Potrzebne kutasy, głodne kawałki lub piąte klepki. Lub czysta głupota urzędowa staszowska.
Nic, zero, proszę państwa, zainteresowania. Jestem wyrzutkiem społecznym.
W Staszowie.
No albo pomnik, albo mauzoleum.
Za rozsławianie tutaj wszystkiego.
Wie pan, ja niedługo umrę, dlatego że nie mam z czego żyć.
No właśnie.
Bo w sądzie powiedziałem, że utrzymuję się ze sprzedaży kutasów, głodnych kawałków i piątych klepek. Sąd się na to obraził i teraz klienci się na mnie obrazili. Bo mówią tak, my od takiego nie będziemy kupować, jak on z sądami zadziera, to gdzie tam?
Klienci to zrozumią i wrócą do pana. To...
Wrócą jeszcze?
Tak, oczywiście.
Ale po mojej śmierci może.
Nie, nie.
Wie pan, ja już relikwie wyprzedaję. Już duży palec u małej nogi jest sprzedany. Paznokieć jest sprzedany. Co tam jeszcze? Piątą, znaczy nie piątą klepkę, tylko kość ogonową to daruję urzędowi miasta i gminy.
To trochę członków niech pan jeszcze zatrzyma. A burmistrz co weźmie?
No, kość ogonową, żeby mógł stuknąć się w piątą klepkę.
Aha. No tak.
Jak sobie kupił, bo na razie jeszcze nie kupił.
Aha, no właśnie. To musi się trochę pospieszyć, bo nie wiadomo, czy później zostanie coś.
Nie wiadomo, że... Nie, to już w testamencie będzie miał.
No właśnie.
Zapraszam, można pomacać. Towar macany uważa się za sprzedany. Nie, proszę bardzo, proszę się nie krępować. No, pan się tylko zastanawiał. Pokażę tutaj, że zastanawia się i odchodzi, bo zauważył ruch kamery. <laughs> Proszę państwa, piąte klepki, kutasy, głodne kawałki w sprzedaży. Czysta staszowska głupota urzędowa. Tu może pan sobie kupić piątą klepkę, kutasa, głodne kawałki i czystą staszowską głupotę urzędową. W tej butelce jest. O, tu ma pan cennik. Piesek pilnuje. To jest taki cerber. Można kupić sobie piątą klepkę, kutasa lub czystą głupotę urzędową oraz głodne kawałki.
Tak.
Zapraszam, zapraszam. O, proszę panią, zapraszam. Proszę państwa, oglądających dużo, kupujących 0,0. Nie wiem, czy tu widać łebek Kiciuni, która siedzi mi pod kurtką, a tutaj Sunia. Wszyscy czekamy na klientów. Proszę pana, można kupić sobie piątą klepkę, kutasa lub głodne kawałki, albo staszowską głupotę urzędową, czystą. O, widzi pan w tej butelce. Wszystko jest ze zniżką, jest grosz taniej niż normalnie. Po 49,99. Może pan towar pomacać nawet. Towar macany uważa się za sprzedany. No proszę bardzo, proszę się nie krępować. Piesek nie gryzie. Piesek nie gryzie. Pieska? Przyjaciół, proszę pana, się nie sprzedaje. Co za pomysły ludzie mają, proszę państwa, w tym Staszowie. Co za pomysły. Sunię sprzedać. No, Sunia, słyszałaś? Że chciała mnie wyzwolić z pieska. <laughs> Proszę pana, ja jestem do niego bardzo ja jestem do tego pieska bardzo przywiązany. Ten piesek mi życie uratował, proszę pana. To jest jedyna mądra istota w tym mieście. Gdyby nie on, to ja bym zwariował. Tu takie głupole rządzą tym miastem i mieszkają, że proszę pana, ja bym dawno już zwariował, gdyby nie Sunia, gdybym sobie nie miał z kim uczciwie pogadać, z jakimś mądrym stworzeniem. No weź pan pogadać z jakimś urzędnikiem staszowskim, no. Próbował pan kiedyś? No, albo z jakimś dyrektorem szkoły.
No z jedną panią dyrektor z numer 3 na Pipale, tam numer 3, to się da porozmawiać, to ja nie mówię, to z nią rozmawiałem. No ale przecież nie będę zawracał głowy codziennie, a z Sunią sobie mogę kilka razy na dobę pogadać. Proszę pana, kutasy piąty klepki można sobie kupić. Wszystko jest ze zniżką. O, widzi pan kutasy, tutaj, tu ma pan napisane wszystko, ceny. Kutasy po 49,99, piąte klepki po 49,98, a głodne kawałki 0,99 złotego. Czysta staszowska głupota, proszę pana, po 10, po 4,99 w promocji. Może pan sobie kupić, proszę pana, na święta. Może pan chociaż pomacać. Towar macany uważa się za sprzedany.
W sądzie będzie pan tego pytał się, czego pan wie.
No proszę pana, jaka jest pana decyzja?
Żadna.
Żadna, no <laughs> szkoda. Pan tutaj mówi, że za późno przyjechałem, tak? Że nic nie sprzedałem. No może. Z tym, że ja nie przyjechałem, tylko przyszedłem. Ja nie jeżdżę, ja nie mam nawet... Ja mam tylko stary, zepsuty rower. Klepki kutasy w promocji, można sobie kupić, proszę państwa. Proszę państwa, no tak okazale mój towar się prezentuje, łącznie tutaj z reklamą, z cenami. Mam z sobą kasę fiskalną, a przynajmniej paragony fiskalne, bo kasy, co szczerze mówiąc, zapomniałem. Ale to w razie czego Sunia by coś mogła tutaj wydrukować. No może nie wydrukować, tylko wygryźć. Sunia, zachowuj się ty porządnie. Dzień dobry, witam klienta. Czy będzie pan moim pierwszym klientem? Proszę pana, proszę zobaczyć. O, tutaj mam kutasy, piąte klepki, głodne kawałki i czystą staszowską głupotę urzędową. Wszystko jest w promocji, jest grosz taniej niż normalnie, proszę pana. Ile mam zapakować dla pana? Bo pan to na pewno coś sobie kupi. Panu na pewno się przyda.
Wszystko ładne, wszystko piękne.
Można nawet pomacać, można pomacać.
Popatrz. Oj, piesek ładny.
Pieska lepiej nie macać. <laughs> Piesek może ugryźć.
Piesek.
O, kutasa można pomacać.
Ile za tego pieska?
Nie, no piesek to jest przyjaciel, no co za pomysł, żeby przyjaciół sprzedawać. Może pan pomacać kutasa.
Ale to sprzedaje jeszcze gazetki, sprzedaje czy nie?
Towar macany uważa się za sprzedany. Tak, tylko że ja wyciągnę, to jest dla reklamy, natomiast proszę sobie tam z torby wyciągnąć. O, w torbie, tak.
Tu to?
Tak. O. I o, tutaj można gumeczkę wziąć, można wziąć gumeczkę, wyjąć sobie jedną sztukę. I ponieważ...
Co to za tematy polityczne teraz pan prowadzi?
A proszę pana, zostałem wydalony z sądu przez pomyłkę. Bo ja jestem biznesmenem, sprzedaję kutasy, piąte klepki, głodne kawałki, a sąd mnie wyrzucił za obrazę sądu. Jak się dowiedział, czym ja się zajmuję.
Widzę, właśnie.
O tutaj, o ta pani się obraziła na mnie.
A czy koło ratusza ten rower to też pana jest tam?
Tak, to zrobiłem na szydełku.
Widzę, że tam jakiś złodziej się z wytrychem dobierał do tej kłódki.
Do kłódki?
Ale nie otworzył.
Nie otworzył. No to całe szczęście, całe szczęście.
Całe szczęście. Widać, że te drogocenne rzeczy pan
Tak, o tu proszę Państwa można kupić. Można nie tylko oglądać, ale i sobie kupić. O tutaj widzą Państwo, pan sobie kupuje głodne kawałki.
A tutaj głodne kawałki są? Nie.
Znaczy głodne kawałki to pan trzyma w ręku, natomiast kutasy tutaj wiszą. Jest czapka z kutasikami, a to jest właśnie głodny kawałek, sądowy. To napisaliśmy wspólnie razem z sądem, z dziennikarzami, no i niemagister Zarzycki, czyli ja.
Coś żeś chyba kurwę używał, czy bo tu dwukropki jest.
Nie, nie, <laughs> ja nie, proszę, nie, no bo Wysoki Sąd się mnie pytał, czym się zajmuję. Ja powiedziałem, że sprzedaję kutasy, znaczy z czego się utrzymuję. Że sprzedaję kutasy w sezonie letnim na Golejowie, piąte klepki cały rok, prowadzę od 20 ponad lat głodówkę, sprzedaję w związku z tym głodne kawałki i prowadzę tajne nauczanie.
Ale dobrze wyglądasz po tym głodówce. To ci nie...
No dobrze, no to rezerwy.
A, rezerwy, wiem.
Wyżeram karmę dla psów i dla kotów. I to już resztki zostały.
Mnie się wydaje, bo te karmy dla kotów i dla psów, to tylko etykietkę zdjąć i już się nadaje, kurwa, normalnie.
No tak, no.
Jeszcze smaczniejsze są od normalnych tych.
<laughs> No potwierdzam, bo próbowałem.
<laughs> Bez konserwantów.
Bez konserwantów, zgadza się, zgadza się.
Tak. No ładnie. No i jaki wynik tego sądu był dalej?
No, wynik taki, że sąd się obraził na mnie i prosił, żebym sobie poszedł, żebym wyszedł.
No ale jakieś ten więzienie ci zaliczył, czy?
No, grozi mi więzienie, oczywiście, że tak.
Piciowie.
No,
A ten przedstawiciel co tutaj?
wolałbym w Pińczowie, no bo to blisko.
A, uwiązany jest jednak te kocina.
Nie, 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 ona jest przywiązana do mnie. Ona jest przywiązana, ona nie ucieknie.
A, widzę.
To jest stresowany kot. To mówi pan, że w Pińczowie byłoby najlepiej odbywać?
Widzę, ładny kot. Tak, tak.
A jakie są jeszcze Załęże chyba, tak? Dobrze kojarzę? W Stalowej Woli też coś jest?
No właśnie.
Jakiś areszt czy więzienie? Nie, chyba nie ma.
No może Pińczów albo coś, no.
Może na Montelupich?
No, na Montelupi, no.
No zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że pan mnie odwiedzi.
Nie, widzę, że tam jeszcze meble niewniesione ma tam do środka trochę.
No bo się nie mieszczą. <laughs>
<laughs> Niedługo zaczniesz oknem wchodzić, nie?
No bo się nie...
Bo się nie mieszczą.
<laughs> Oknem też nie jest łatwo wejść, bo na oknach też leżą książki i różne pomoce naukowe. Także nie ma lekko.
Ten...
A tutaj to kilka lat temu, jak prowadziłem taką akcję promocyjną na rynku kutasów, tam trzymam, tutaj w ręku trzymam,
A, ale nieładnie to mówi, że kutasy, kurwa.
zaraz panu powiem, w ręku trzymam najdroższego kutasa mojego najlepszego przyjaciela, który jest no, znanym zbieraczem broni, kutasów, uzbrojenia, kolekcjonerem. I on mi wypożyczył go z największym trudem, bo on się nie chciał z nim tym kutasem rozstawać, ale pożyczył mi.
Gratuluję panu dalej. Wszystkiego najlepszego.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Niech pan się odwiedzę przy okazji tam.
W Pińczowie.
Pan, nie, to od Pińczowa.
Czyli nie poleca pan Pińczowa?
Nie, nie.
Ma pan złą opinię o Pińczowie?
To Staszów najlepszy jest dla ciebie na terenie. I to puszcza w kronice później.
<laughs> No tak, na niemagister.pl. <laughs> Zapraszam do oglądania. Do widzenia, do widzenia. Proszę państwa, miałem pierwszego klienta. Kupił sobie głodne kawałki. Zarobiłem 99 groszy. Za 99 groszy to już można sobie kupić, no nie wiem, chyba bułkę nawet. Dwie bułki sobie kupię. O, to ze 3 dni pożyję na tych dwóch bułkach. Proszę pana, kutasy po 49,99.
Gdzie?
O, no widzi pan, o, wiszą.
To co kutasy się nazywają?
No to są kutasy. Może pan pomacać nawet.
Ale to są...
Może pan pomacać. Towar macany uważa się za sprzedany. O, są kutasy. Widzi pan, tu ma pan cennik, ja daję paragony, wszystko jest legalnie, wszystko jest oficjalnie, tu nie ma nic na czarno.
To musi być jakoś zachodnia nazwa, nie polska.
Nie no, to są kutasy, no.
Bo to mnie się w Polsce to mi się kojarzy z czym innym.
No to z urzędnikami, tak? Staszowskimi. No tak się ludziom kojarzy, ale tak naprawdę kutasy to są, kutasy są w Panu Tadeuszu, w dożywociu Fredry, no to jest, kutasy były przy pasach szlacheckich, przy szablach, przy czapkach, o widzi pan, przy szlafmycach.
No może.
O mat.
Można sobie kupić. Panowie, no nie oglądajcie, tylko sobie kupcie, o.
Ile on kosztuje? Ile on kosztuje ten?
49,99, o. Widzi pan, o, ten już, o, kupił pan sobie, bo towar macany uważa się za sprzedany, a pan pomacał.
A jak do ta... A, cholera, to trochę za drogo, proszę pana.
No, no to czemu pan macał?
Nic, <laughs> nic nie da się ubić.
No a ile by pan dał? O, panowie, połowę, no czyli powiedzmy 24,98.
Połowę. No. 20 na równo.
20, no dobra, no niech będzie, niech będzie, no to ręka na zgodę.
Tak?
O, niech pan wyciągnie rękę. Tutaj jest, dobra.
Ale jaja. Co to jest na tym ramieniu jakieś kołnierz?
No proszę państwa, czekam. A to jest, nie, to jest kot.
A to jest kot.
To jest kołnierz z kota. On grzeje i ja grzeję. No, kasa przyjmuje pieniążki,
No ale to on jest przywiązany, żeby...
Fajnie, rozminie tylko 200 i...
można płacić.
Tak jest.
O, pan rozmieni 200.
Wyda pan z 200?
Z 200, no będzie ciężko, ale nie, może spróbuję, niech pan poczeka, może wydam.
<laughs> Pogada.
Wydam, będę miał. Proszę pana, będę miał.
Tak, on se pogadał i on poszedł pieron, to tu nie kupi.
Nie kupi? Myśli pani, że nie kupi?
Nie.
No zobaczymy, no może rozmieni.
Co to za kot jest?
A to jest kot tresowany.
O pieron, jasny. Ile on ma?
Ile on ma?
No.
Lat?
No.
O, proszę panią, jeszcze pani na świecie nie było, jak on już miauczał. Bo to jest...
A, głupotę pan mówi.
No bo to jest zaczarowany kot.
A, zaczarowany.
Kot w butach. Nie słyszała pani o takim?
No, może i słyszałam.
To jest kot w butach. Bo butów nie ma przy sobie, bo jest za ciepło na buty, ale...
Mówić no, jak, ile on ma.
O, znalazłem go gdzieś ze 3 miesiące temu. Nie, co ja mówię, ze 3 tygodnie temu.
A to jest znaleziony.
Znaleziony, tak. Bardzo, bardzo, bardzo grzeczna kocina. Natomiast piesek ma już pół roku u mnie. To jest Sunia.
I co, też znaleziony?
Też znaleziona na rynku. A kiciunia jest znaleziona na ulicy.
Oj.
No i co, i to pan sprzedaje te rzeczy?
No, znaczy rzeczy sprzedaję, natomiast znaczy kutasy, piąte klepki, staszowską głupotę urzędową czystą, o, widzi pani tutaj w tej butelce. Natomiast przyjaciół nie sprzedaję oczywiście.
A to nie, to tylko tak.
Nie, piesek i kotek nie jest na sprzedaż, bo to są przyjaciele.
A, ten?
Przyjaciół się nie sprzedaje, no to ja taki nie jestem, żeby przyjaciół sprzedawał.
No, no, no. Kto ziemniaki sprzedaje?
A ziemniaki to sprzedaje tutaj o taki pan, tylko poszedł.
No i gdzież on poszedł?
Poszedł szukać klientów.
Aha, chyba tak. Filmuje.
Znaczy no ja filmuję tutaj mój towar, moje kutasy.
O pieron, to ile? No nie wiem, nie ma tego gościa.
To proszę panią, zamiast ziemniaka niech sobie pani kupi piątą klepkę na przykład. Ona nie ugryzie, ona pilnuje tutaj towaru, bo widzi pan, sprzedaje kutasy i piąte klepki. Może pan sobie obejrzeć i kupić. Dzisiaj jest z promocją. Zapraszam, zapraszam. No i znowu nic z tego, proszę państwa. Sprzedałem tylko jeden głodny kawałek. Za jedne 99 groszy. Proszę państwa, czas się zbierać do domu. Zarobiłem 99 groszy. Minus robocizna, minus zdarte zelówki. O, pokażę państwu, jak są zdarte. Nie wiem, czy dobrze kamerkę trzymam, czy widać, o, zaraz widać zdarte. O, teraz będzie widać moje zdarte zelówki u obu nóg. Więc proszę państwa, za 99 groszy co mogę kupić? Kupię sobie jedną bułkę dla siebie, małą bułeczkę, dużą kostkę dla Suni, małą kostkę dla Kici i jakoś na tym ze 3 dni przeżyjemy. Ale dłużej to chyba raczej już nie. Państwa, już zwijałem interes, ale tutaj pani, która tutaj też sprzedaje jakiś dobry towar, poprosiła o jeden głodny kawałek, więc już tutaj wyjmuję. Pani już tam widzę przygotowała pieniążki, zaraz wyciągnę taki nieuszkodzony, bo jeden się uszkodził na wietrze. O, już zaraz tutaj. O nie, niech pani sobie wyjmie tutaj z nich. Jeden głodny kawałeczek.
Niech pan trzyma te pieniążki, bo mi teraz przeszkadza.
Dobrze, już biorę pieniążki. Och, zaraz, zaraz, o, och, mam pieniążki. O, to na szczęście, na szczęście.
A jeden wpadł.
To ja sobie to poszukam. O, bardzo pani dziękuję i życzę, żeby pani też interes się dobrze rozwijał. Jest pani drugim klientem dzisiaj, na szczęście. Bardzo dziękuję. Tutaj te kutasy, piąte klepki i taką czapkę z kutasikiem i głodne kawałki może pan sobie kupić. Tu ma pan cennik.
No ale co tam pan wyświetla?
Słucham?
Tam pan wyświetla coś?
Nie, ja tutaj sprzedaję, proszę pana, ja nic nie wyświetlam.
A co to tutaj?
To wyświetla, to telewizja wyświetla. A ja tylko sprzedaję. Bo ja jestem handlowcem.
A to ja wiem, co to pan tam to ma dosunąć?
To są kutasy, można sobie kupić takiego kutasa. Bardzo tanio, bo jest jeden grosz taniej niż normalnie.
A do czego to jest potrzebne?
Kutas, no kutas można sobie powiesić takiego kutasa. Gdzie się chce, ja już w to nie wnikam. Gdzie sobie ktoś... Z tym, że gdyby sobie tak na stałe jakby montował, to już trzeba pod narkozą, albo w znieczuleniu miejscowym przynajmniej. Piątą klepkę tak samo. Zaraz piątą klepkę panu pokażę, niech pan poczeka. O, można sobie kupić. No ale kicia nie jest na sprzedaż. Natomiast piąte klepki, kutasy i głodne kawałki są na sprzedaż. Tu jest cennik. Można sobie kupić.
Temu psinie nie zimno, tak? Leży na tym.
No, już wracamy do domu.
No, bo za zimno.